W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo Panno, tak jak jesteś Matką Kościoła, bądź również Matką Kościoła Domowego, ażeby dzięki Twej macierzyńskiej pomocy każda rodzina chrześcijańska mogła rzeczywiście stać się małym Kościołem, w którym będzie odzwierciedlać się i żyć tajemnicą Kościoła Chrystusowego. Służebnico Pańska, bądź przykładem pokornego i wielkodusznego przyjęcia woli Bożej. Prosimy Cię, bolesna Matko, u stóp krzyża, abyś łagodziła cierpienia i osuszała łzy tych, którzy cierpią z powodu trudności rodzinnych. Panie Jezu Chryste, Królu Wszechświata, Królu rodzin, bądź obecny jak w Kanie, w każdym ognisku chrześcijańskim, aby dać mu światło, radość, pogodę i męstwo. Błagamy Cię, aby każda rodzina umiała wielkodusznie dawać swój własny wkład w przyjście na świat Twojego Królestwa, Królestwa prawdy i życia, świętości i łaski, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Tobie, Chryste, i Tobie, Maryjo, powierzamy nasze rodziny. Amen.